Rewelacyjnie spisała się Magdalena Mielnik podczas zakończonych w niedzielę trzydziestych trzecich Mistrzostw Polski w karate tradycyjnym, które odbyły się w Zielonej Górze. W gronie trzystu najlepszych polskich karateków z czterdziestu pięciu klubów mieszkanka Nowej Karczmy osiągnęła najlepszy wynik ze wszystkich startujących zawodników, zdobywając trzy złote oraz jeden srebrny medal. Zgodnie z przewidywaniami Magdalena Mielnik była jedną z największych gwiazd tegorocznych Mistrzostw Polski. Wystartowała w czterech konkurencjach, w tym dwóch indywidualnych i dwóch drużynowych. W najtrudniejszej i wymagającej największej wszechstronności konkurencji indywidualnej, czyli Fukugo, sięgnęła po złoty medal i tytuł Mistrzyni Polski. Fukugo to dwubój polegający na naprzemiennym prezentowaniu technik karate zwanych kitei i toczeniu bezpośrednich walk z rywalami zwanych kumite. Drugą konkurencją indywidualną, w jakiej zaprezentowała się Magdalena Mielnik, to kumite, czyli walki wręcz. Tutaj także szybko i bez problemów dotarła do ścisłego finału. Jednak w walce o złoto uległa swojej koleżance z kadry narodowej Karolinie Wyporek. Ostatecznie zdobyła srebrny medal. Pozostałe dwie konkurencje, w jakich zaprezentowała się Magda, to kata drużynowe i kumite drużynowe. Pochodząca z Nowej Karczmy Magdalena Mielnik wystąpiła w tych konkurencjach w barwach najsilniejszego polskiego klubu karate, Krakowskiego Klubu Karate Tradycyjnego. Wszystkie zawodniczki reprezentujące ten klub w zielonogórskich mistrzostwach to członkinie kadry narodowej, stąd zgodnie z oczekiwaniami i bez większych problemów w obu tych konkurencjach sięgnęły po złoto. Z czterema medalami zdobytymi w Zielonej Górze Magda zdobyła już łącznie dwadzieścia trzy medale Mistrzostw Polski. Zdobywa je nieprzerwanie od dwudziestych Mistrzostw Polski, które odbyły się w dwa tysiące dziesiątym roku.